No, liga jest dla nas najważniejsza, ale, ale fajna przygoda może nam się tutaj stworzyć, bo, bo możemy trafić dobrego przeciwnika, tak? No mecz ciężki, wiadomo, no oni nie mieli nic do stracenia, tak? Przegrali, nic się nie stało, widać, kibice im dziękuję za to, bo, bo naprawdę fajnie walczyli, ale, ale dla nas to zwycięstwo musiało być, bo, bo my liczymy się z tym, że, że chcemy walczyć o wszystkie trofea, jakie są możliwe.
Pana pierwsza bramka to taki majstersztyk. Często udaje się panu tak trafiać, w Olimpii pierwszy raz.
No, w Olimpii pierwszy raz, ale, ale w Gdyni strzeliłem kilka tych bramek i właśnie dwie w Pucharze Polski bardzo ważne, dlatego, dlatego jakoś, jakoś, jakoś idzie, no i niech tak jest dalej.
Wszedł pan w trudnym momencie, właściwie bez rozgrzewki, czyli te pierwsze minuty pewnie były trudne na takiej dosyć ważnej pozycji.
No wiadomo, boisko grząskie, nierozgrzane, ale, ale dałem radę, najważniejsze bez kontuzji.
Chcieliśmy ściągnąć tą niby taką klątwę z wyjazdów. Udało nam się to, mam nadzieję, że teraz na, na wyjeździe będziemy grać e, przede wszystkim e, bardziej z, z, po strzeleniu bramki, bardziej e, zdyscyplinowani w obronie całą drużyną, bo strzelamy bramkę, się cofamy i drużyna wyrównuje praktycznie po takich błędach, że takie błędy to, to, to mówię, no to są naprawdę juniorskie błędy i zamiast tą piłkę przytrzymać i ją rozgrywać, to my e, jakby, nie wiem, jakby w, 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 nasze, w nasze umysły wkradała się jakaś jeszcze bardziej e, ne, nerwowa atmosfera i zamiast grać piłką, to próbujemy uciec od, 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 od gry i cho, chowamy się i jest właśnie dlatego bardzo ciężko, żeby wtedy jakąś akcję skonstruować. Przeciwniku e, uwierzy w siebie i mówię, no i strzeli nam tą bramkę i mówię, te, te, tego musimy się wystrzegać przede wszystkim po strzeleniu bramki i grać piłką, a nie, a nie walić ją długą i, i myślę, że to już mecz jest e, wygrany.
Wszedł pan w drugiej połowie, pewnie z myślą o tym trenera, żeby ożywić tą grę Olimpii, która w przedzie w pierwszej połowie najlepiej nie wyglądała i udało się, chociaż tak naprawdę dużą przewagę dopiero w dogrywce udało się osiągnąć.
No tak, no mówię, no ciężko się gra z drużyną, która gra o klasę niżej, która się cofnie. No ja miałem wejść na boisko, które powiedział, że mam wychodzić do tych piłek, próbować ją rozgrywać. Starałem się tego robić, starałem się to robić i wychodziło to całkiem, całkiem dobrze, ale mówię, no straciliśmy tą bramkę, ciężko jest wyrównać i pff, na szczęście udało się to w dogrywce i później już wiedziałem, że, że ten mecz mamy pod kontrolą i kwestią czasu jest, aż wyjdziemy z kontrą, czyli bramkę udało się poprawić na, na trzy jeden i, i w pełni zasłużenie wygrać ten mecz.
Ważne chyba, że przy tej bramce na dwa jeden nie dał pan się przewrócić, bo ja już nie wiem, kto by do rzutu karnego podszedł.
Ja, ja byłem wyznaczony do, do, do rzutu karnego w dogrywce, na pewno bym podszedł i czułem się na tyle mocniej dzisiaj, że, że nie wiem, czy bym strzelił, ale na pewno bym uderzył pewnie i jestem przekonany, żebym, żebym, żebym to wykorzystał. Czułem się, czułem się dobrze i no mówię, no ja byłem wyznaczony i czy bym strzelił, czy nie, to mówię, no ja zawsze mówię, że karny to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, no. Dzisiaj Pol strzelał, nie strzelił, trudno, to jest, to jest loteria, tylko mówię, no pięć karnych pod rząd nie, nie strzelonych i teraz ta presja jakby wzrasta.
No ale fajnie, że tą akcję, mówię o pana bramce, udało się odwrócić z piłką, przepchać między obrońcami, zdążyć przed bramkarzem.
No tak, no mówię, no ta bramka na pewno nas trochę uspokoiła, mówię, przy jeden jeden, mówię, do, do końca byśmy walili głową w mur i by się to skończyło karnymi, a, Karne nam <laughs> ostatnio nie wchodzą, tak jak pan zauważył i, i mówię, no i by była e, lo, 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 loteria i by było naprawdę ciężko zwycięstwo.
Słońce świeci. Ostatnie krótkie pytanie, kogo by pan chciał w losowaniu teraz?
E, powiem szczerze, że wszystkie drużyny są chyba bodajże z klasy, nie wiem, czy Szlota Świnoujście wygrała, czy będzie chyba grała swój mecz. Na kogo trafimy, to, to będziemy się cieszyć, to jest drużyna ekstraklasowa i, i mówię, nie, nie mamy żadnego takiego wymarzonego rywala.
Graliśmy praktycznie na jednej połowie, atakowaliśmy cały czas, mieli w pierwszej połowie parę sytuacji pod koniec, ale praktycznie kontrowaliśmy. Moment, mieliśmy moment y, przestoju, tak jak nam się to czasami zdarza i akurat mieli sytuację, no akurat się udało obronić. Znowu mamy rzut karny, nie strzelamy, no i to się zdaje tradycją. Jestem, śmieją się koledzy w szatni, że jestem coraz bliżej ja strzelania, nie? Ale to żartem, dobrze, że nie było karnych. I tak po to stoję w bramce, żeby chłopakom pomóc to, co przejdzie za, za nich.
Rozumiem, że pomyślałeś sobie, skoro koledzy nie strzelają, to ja muszę obronić, tak?
Znaczy, no jak my nie strzelamy, to nam też nie powinni z karnych strzelać, no więc się akurat udało obronić. Akurat w, na tym stadionie to jest drugi karny obroniony w Olimpii, akurat drugi raz w Wałbrzychu, nie? I no to nie można powiedzieć szczęśliwe miasto dla mnie.
A jak to było? Bo się mówi, że nie ma źle strzelonych, e, źle strze-, nie, nie ma obronionych karnych, są tylko źle strzelone. W tym przypadku trochę wyciągnąć się trzeba było jednak, czyli ten karny nie był tak aż tragicznie strzelony, prawda, przez rywala.
Po ostatnim karnym, który nam strzelili w tamtym sezonie, moja żona powiedziała, w następny idziesz w prawo. Posłuchałem żonę i poszedłem w prawo, akurat mam duży zasięg ramion i udało się złapać.
To nie zwycięstwo ligowe, wyjazdowe, ale pucharowe uspokoi trochę zespół, bo na pewno nerwowo było trzy porażki z rzędu wyjazdowe, ligowe wcześniej.
To znaczy, praktycznie na każdym tym wyjeździe byliśmy drużyną dominującą i, nie, i przydarzały nam się te chwilowe przestoje, w które stracimy bramki, by nam ciężko jest odrobić. No ale miejmy nadzieję, że pasa została przełamana i teraz też w lidze będziemy na wyjazdach wygrywać.
Krótko w ostatnim pytaniu, kogo byś chciał w losowaniu?
No ja no wiadomo, że bym chciał z Wisłą, no ale wiem, że w mieście bardziej chyba chcieliby Legię.